Cześć! Ja to wideo robię w reakcji na niesamowitą informację, którą się dowiedziałem yy, może godzinę temu. David Rockefeller albo Dawid Rockefeller umiera w wieku stu jeden lat. dwudziestego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Czyli dzisiaj. Tak, nie przesłyszy-, nie przesłyszeliście się. David Rockefeller umiera dwudziestego marca dwa tysiące siedemnastego roku w wieku stu jeden lat. To jest niesamowita informacja. Mm, Ja przez, e, chyba ostatnie, e, ostatnią godzinę, czy może dwie godziny temu się dowiedziałem o tym. Em, chodzę po, chodzę po domu i, e, ś-, śmieję się sam do siebie z tego. W... I to głównie z tego powodu, że dziesięć dni temu, może, może trochę więcej, na moją, na mój fanpage na Facebooku wrzuciłem link do artykułu do inform-, z informacją, że David Rockefeller przeszedł już siedem przeszczepów serca. S-, człowiek, który miał sto jeden lat i przeszedł siedem przeszczepów serca. I ja tak sobie myślałem właśnie w związku z tą informacją, że David Rockefeller ma sto jeden lat i zrobił sobie siedem przeszczepów serca, że ten człowiek, y, pewnie będzie żył następne pi-, następne pięćdziesiąt lat. E, I ja tak sobie myślałem, żeby powiedzieć moim subskrybentom, em, ogłosić takie zadanie dla nas, dla naszego pokolenia, żeby przeżyć tego typu skurwieli nowego porządku światowego. Bo wydawało mi się, że ten człowiek będzie sobie robił ciągle przeszczep. On sobie będzie przeszczepiał organy i będzie żył przez następne pięćdziesiąt lat, a może nawet jeszcze więcej. I teraz dzisiaj się dowiaduję, że David Rockefeller umie-, umiera w wieku stu jeden lat. Teraz zgadnijcie na co. Zgadnijcie na co umarł. David Rockefeller, człowiek z siedmioma sercami, umiera dnia dwudziestego marca dwa tysiące siedemnastego roku na niewydolność serca. <laughs> Na niewydolność serca.
Dlaczego oni mu nie zrobili przeszczepu? Jeżeli mia- jeżeli miał niewydolność serca, to dlaczego mu nie zrobili kolejnego przeszczepu ósmego? Widocznie, <clears throat> widocznie z jakiegoś powodu nie zrobili. David Rockefeller, człowiek z siedmioma sercami, umarł. W wieku stu jeden lat. Dzisiaj. I ja do mojego szefa ostatnio mówiłem w związku z w związku z, z tymi podnoszącymi się, rosnącymi ubezpieczeniami w ostatnim czasie, o czym mówiłem, ubezpieczeniami, które rosną i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie, które mają związek z Obamą i z opieką Obamy, z jakimiś układami yy, ubezpieczalni, z tą opieką Obamy, yy, co ma jakiś związek właśnie z tymi rosnącymi ubezpieczeniami na samochody i ogólnie. Ja w związku z tym sfrustrowany właśnie tą sytuacją powiedziałem do mojego szefa, że ja bym, ja bym chciał, żeby któregoś z tych pieprzonych finansjerów trafił szlag, żeby, żeby nie wiem, stał im się zawał serca albo coś w tym stylu i żeby, żeby, um, żeby ich szlag trafił. Żeby jednego z nich szlag trafił. I wtedy mój szef, Polak, który jest taki w trochę specyficzny sposób e, lekko uważam za zabobonny, powiedział, że nie ma co, nie ma co życzyć, e, życzyć im źle w ten sposób. On e, wierzy w taki specyficzny rodzaj e, karmy. I mówi, że nie ma co im życzyć źle, że natura ma swoje, me- swoje metody, że natura zajmie się nimi, że nie ma potrzeby, żebyś ty im życzył jakichś zawału serca. I proszę bardzo, David Rockefeller umiera dzisiaj w wieku stu jeden lat. Kiedy ja myślałem, że on będzie żył przez następne pięćdziesiąt. I myślałem, że należy ogłosić takie e, zadanie dla naszego pokolenia, żeby przeżyć, żeby żyć dłużej niż te skurwiele, żeby z nimi, z nimi walczyć. I w związku z tym, że mój szef mówi, że to jest nie jest bezpieczna, e, tak mi się wydaje, tak zgaduję, to mówię pół żartem, e, że to nie jest dobry pomysł, żeby mi źle życzyć. Ja e, zapytałem mojego kolegę, który mnie zatagował na Facebooku pod tą właśnie informacją, że David Rockefeller do artykułu ze strony Anonymous z tą informacją, że David Rockefeller umiera.
Ja się zapytałem e, tego mojego znajomego, czy jest stosowne, żeby, żeby wypić za to, e, żeby celebrować to, że David Rockefeller umarł. I mój znajomy Irańczyk powiedział, że jak najbardziej tak, nie ma żadnego problemu. Znaczy powiedział, jak najbardziej tak, że nie, bo ja się zapytałem, czy jest w tym coś niestosownego. I on odpowiedział, że jak najbardziej tak, czemu nie? Należy za to wypić, wypijmy za to. I dlatego właśnie ja e, postanowiłem e, zignorować, <laughs> cudzysłów, ostrzeżenie mojego szefa i jak zachowuję się jak barbarzyńca i, i piję za śmierć. No, moi drodzy, nie oszukujmy się, nie oszukujmy się naszego wroga, naszych wrogów, którzy dzień w dzień piją, piją za naszą zagładę. Dlatego nie, <laughs> nie, nie, ma, nie bawmy się tutaj w jakieś w jakieś w jakiejś uprzejmości. Ci ludzie są naszymi wrogami, więc należy pić za ich zagładę. Ponieważ oni dzień w dzień nie mają najmniejszego problemu, żeby, żeby pić albo celebrować naszą zagładę. Ja tak sobie myślałem, wyobrażałem sobie, że szkoda, że nie mogę was poczęstować whisky, ale nie mogę. Jedyne, co mogę zrobić, to nagrać to wideo. Ja tak sobie wyobrażałem, że yy, ta jego niewydolność serca być może miała związek z yy, taką yy, sytuacją, gdzie jeden ze służących Davida Rockefellera przyniósł mu wieść o tym, że Trump wy- wygrał wybory i w ciągu pierwszych dwóch miesięcy swojej prezydentury stworzył dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy. Przez swoje negocjacje spowodował inwestycje trzech trylionów dolarów w gospodarkę amerykańską. I ten, jak ja sobie to wyobrażam oczywiście, ten jego służący powiedział, powiedział do niego, że Trump, Trump wzbogaca klasę średnią tym, tymi wszystkimi swoimi działaniami. I wtedy David Rockefeller zaczął, zrobił coś takiego. Jak się dowiedział, że Trump wzbogaca klasę średnią. Klasę średnią, klasa średnia jest bogatsza. Tyle czasu pracowaliśmy nad tym, żeby ich zamienić w żebraków, a on ich ubogaca. I wtedy dostał niewydolności serca i umarł. dwudziestego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Po siedmiu przeszczepach serca w wieku stu jeden lat.
Tak to właśnie sobie wyobrażam. Że Davida <laughs> Rockefellera trafił szlag na wieść o tym, co robi Donald Trump. I co udaje się, co, co się dzieje, co się dzieje w, w Europie, jak yy, każde kolejne głosowanie przybliża Unię Europejską o jeden krok o rozpad. I tak jeszcze nawiązując do tego, co powiedziałem o tym, że yy, wydawało mi się, że yy, Jameson. Bardzo dobra, dobra whisky. Nie mam pojęcia, czy w Polsce jest. Irish whiskey. Irish whiskey. Być może jest w Polsce. Na pewno jest, na pewno gdzieś można kupić. Jest, e, jestem, zostałem przez Davida Rockefellera zubożony, dlatego już nie kupuję zero siedem, kupuję piersiówkę tak zwaną. Chociaż nie, po prostu nie, nie, nie widzę większego sensu, dlatego kupiłem piersiówkę. Ale y, rząd irlandzki nakłada niesamowite akcyzy, <laughs> dlatego tak, trochę jest droga. Trochę jest droga. Nie ma różnicy między wódką a whisky w cenie w Irlandii. W Polsce jest, w Irlandii nie ma w ogóle żadnej, dlatego nie kupuje się, kupuje się whisky. Ja przynajmniej tak kupuję. Ja myślałem właśnie sobie w kontekście e, tego, co mówiłem na temat tego, że to musi być nasze zadanie, że musimy przeżyć tych skurwieli. I teraz, teraz skoro David Rockefeller umarł, e, a ja miałem zamiar ogłosić, że musimy na, na jego przykładzie właśnie, że ten człowiek sobie robi przeszczepy serca, e, ten skurwiel nie chce nam odpuścić. Naszym zadaniem powinno być, żeby przeżyć go, żeby żyć dłużej niż, e, niż on, niż jemu podobni e, ludzie. I żebyśmy walczyli, walczyli z nimi cały ten czas i jeszcze na koniec ich przeżyli. No to, no to teraz, skoro David Rockefeller jest martwy, zaczyna już go żreć robactwo, no to <laughs> muszę, muszę wymyślić jakieś nowe zadanie dla nas, dla naszego pokolenia. Ponieważ jak ktoś kiedyś mądry powiedział, każde pokolenie ma swoje zadanie, swoją misję. I oczywiście, <laughs> oczywiście nie ma najmniejszego problemu, żeby ogłosić takie kolejne zadanie dla naszego pokolenia. Naszym zadaniem jest odkrycie prawdy związanej z his- historią Europy, a konkretnie mówiąc z his- zatajanami, zatajanymi okresami w historii Polski. Ja ostatnio y, mówiłem, wspominałem o między innymi o genetyce, o etnologii, genetyce i o haplogrupach. I mówiłem o tym, jak to według genetyków haplogrupa R jeden A, polska haplogrupa R jeden A jest inną haplogrupą niż haplogrupa R jeden A scytyjska.
Scytyjska, czyli należąca do starożytnych plemion Scytów, którzy zamieszkiwali Euroazję, połacie ziemi tak ogromne, że wliczają się w to w terytoria wszystkie, zaczynając od terytorium współczesnego, współczesnej Ukrainy po Indoeuropę. Region tak gigantyczny, że porównywalny jak najbardziej z terytorium Rosji. I według tych genetyków ta haplogrupa tamtych ludzi, którzy zamieszkiwali przynajmniej w jakimś okresie w historii region tak bardzo bliski Polski, ich haplogrupa R jeden A nie ma nic wspólnego z polską haplogrupą R jeden A. W ogóle nic starożytnego, absolutnie żadne starożytne plemię, które kiedykolwiek przetacza się przez terytorium współczesnej Polski, nie ma absolutnie nic wspólnego z Polską i Polakami. Ja w związku z tym zacząłem prowadzić jakieś e, bardziej takie ambitne badania związane z, z genetyką. Staram się zrozumieć więcej i mieć swoją własną, zbudować swoją własną, opartą na faktach i nauce opinię. I trzeba zacząć od y, podstaw. Dlatego y, zapytam was teraz, czym jest haplogrupa? No więc odpowiedzią, odpowiedź można znaleźć na Wikipedii, podkreślam, na Wikipedii, na, y, która jest rzadko kiedy moim sprzymierzeńcem, przyznam szczerze. Na Wikipedii można dać odpowiedź. Haplogrupa jest to grupa haplotypów. A czym jest haplotyp? Haplotyp to jest taka sekcja D N A, taka sekcja, sekwencja mm, genów w, w chromosomie, co do której istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że zostanie ona przekazana w całości następnemu pokoleniu. Dlatego istnieje, podkreślam, słownictwo jest bardzo ważne, istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że zostanie ta sekwencja genów z chromosomu zostanie przekazana następnemu pokoleniu przez na, następnym wielu pokoleniom, nawet przez tysiące lat, niezmieniona. Istnieje wysokie prawdopodobieństwo. I teraz e, genetycy mówią nam, że haplogrupa R jeden A Scytów nie ma nic wspólnego z tą trochę inną haplogrupą R jeden A Polaków. Bardzo ciekawe. <laughs> Bardzo ciekawe podejście do sprawy.
Mówimy tutaj o tysiącach lat. No ale to oczywiście nie ma nic wspólnego z Polską i Polakami. Polacy, Polska i Polacy nie mają absolutnie nic wspólnego ze starożytną historią. E, ja teraz chciałem wam pokazać e, taki film wideo, którym, e, w którym e, jest omawiany właśnie temat dziedziczności, temat genetyki dziedzicz-, dziedziczności. Ten pan wam wszystko wyjaśni. Próbuję ustawić ostrość. Uwaga, słuchajcie.
Paternal version, or one allele of every chromosome, and the other half of the gametes, or cells during cell division and mitosis, get the other half, the other allele. So this is the result from Mendel's first law.
Celtycka matka zabójczyni.
Mendel's second law, segregation, has to do, or sorry, independent assortment, has to do with what happens with combinations of these alleles from different chromosomes.
Celtycka matka zabójczyni, która była poddana selekcji naturalnej podczas bitew z Rzymianami w starożytnej Europie.
So, of the four different gametes that, that obtained the pink paternal version, what fraction of those, when you look over here on the right, had the maternal green chromosome?
Celtycka matka, która ma gen wojownika i scytyjski ojciec,
You find that two had that chromosome from mom,
również zabójca, e, który ma gen wojownika,
and another two had that chromosome from dad. And the same is true when we look at the gametes that have the maternal version of the pink chromosome.
przekazują swojemu dziecku gen wojownika.
Half of them, two, got the maternal version, and the other half, or the other half, two, got the paternal version of that green chromosome.
Tak? I w ten sposób powstaje prawdziwy wojownik.
So in all,
Prawdziwy wojownik, który ma gen zabójcy.
when we divide this up, we see that there's an equal distribution
Mhm.
of who got the pink chromosome, paternal and maternal, and the green chromosomes.
E, I w ten sposób powstaje superpatriota.
So in other words, we have pink maternal, green maternal.
Superpatriota, człowiek, który ma doskonałe predyspozycje genetyczne do tego,
That's twenty-five percent of the gametes. And as we discussed earlier, then pink chromosome paternal, green chromosome paternal will be another twenty-five percent of the gametes.
żeby walczyć z nowym porządkiem światowym.
So we're just taking these data from the genotypes or haplotypes of the gametes and drawing them in a graphical fashion.
Żeby bronić swojego narodu. Żeby walczyć z wrogami narodu.
And this is going to help us when we Start talking about Punnett squares. That when we draw a line, that line represents a hundred percent of the genotypes of gametes, which are also called haplotypes.
Dokładnie. Dokładnie tak.
And th- those are because of Mendel's second law,
Ten potomek
the independent assortment
nie będzie tolerował
of the green chromosomes and the pink chromosomes at meiosis, we get a particular distribution of haplotypes, combinations of pink and green chromosomes.
krytyki w stylu twoje wierzenia związane z twoimi przodkami to jest
twenty-five percent, twenty-five percent, twenty-five percent, twenty-five percent.
nacjonalistyczna mitologia.
one to one to one to one ratio.
Oczywiście żartowałem. Eee, to nie było, to nie było prawdziwe tłumaczenie tego, co on mówił, natomiast e, natomiast w przyszłych materiałach wideo będę mówił więcej na temat, e, już na poważnie, nie żartując sobie, na temat dziedziczności, na temat haplotypów i haplogrup. Dziękuję za uwagę, proszę o like, proszę o subskrypcję i proszę o wspieranie mojego kanału. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym materiale wideo. Nie zapomnijcie świętować śmierci Davida Rockefellera. Człowieka, który dzień w dzień pił za waszą zagładę.